Dzień dobry.
Dzień dobry.
O matko. Baby, spokojnie. Tutaj jest y, Godlewska, jestem Godlewską. <laughs> Ale tylko na jakiś czas. Witam Was dzisiaj, kochani. E, zaczynamy nowego vloga. E, będzie to vlog taki głównie e, poświęcony moich, moim ustom, bo jak widzicie, nie wyglądają super dobrze. <laughs> Jak e, zeszłam, no właśnie powiększyłam usta i zobaczyłam normalnie, zeszłam z tego hotela i myślę, matko, jedyna wygląda jak Godlewska. No i stwierdziłam, że no nie wiem, ja już byłam trochę załamana, ale podobno to wszystko zejdzie. O trzydzieści do czterdziestu procent się mniej więcej to wszystko zredukuje. Sławek mnie jakby zobaczył, to aż za nie mówił i był w takim szoku. Ja też byłam w szoku mega. Um, opowiem Wam zaraz e, w domku, jak będziemy e, o... Czekajcie, o mam... Aha, małą historyjkę. E, wcześniej, bo miałam zrobić dużo wcześniej, kilka miesięcy temu usta, ale coś pokrzyżowało moje plany. E, no, więc zrobiłam w końcu dzisiaj i jestem trochę przerażona, jak one teraz wyglądają, ale podobno jutro, jutro rano mogą też wyglądać <laughs> tak samo albo gorzej, a później już będzie dużo lepiej, więc zobaczymy. E, muszę wziąć tabletkę na alergię, żeby jakby ten obrzęk, e, wiecie, żeby ten obrzęk trochę e, się zmniejszył, bo na razie jestem tak napuchnięta, że masakra. Jestem już trzy godziny około po zabiegu i um, um, moje odczucia ogólnie po tym zabiegu są bardzo <laughs> mieszane, ponieważ e, no wiadomo, była, było znieczulenie, e, czyli właśnie taką jakby maścią. E, to była cała taka maść, na którą się po prostu nakładało na twarz, na usta. One zaczęły tak mrowić i totalnie jakby ich nie czułam. E, no ale jeśli chodzi o sam zabieg, był troszeczkę jednak bolesny. Całe normalnie, wiecie, ten taki każdy... Mm, każde bicie mnie strasznie bolało i, i strasznie ściskałam e, te, jak to się nazywa, piłeczki. E, takie, takie wiecie, do odstresowania się. E, aż mi normalnie łza to poleciała. E, jeśli chodzi o górę i dół, są w miarę spoko. Mm. Znaczy wiadomo, nie będzie taki, nie będzie takiego efektu wielkiego, aż takiego wielkiego, bo one się zmniejszą. E, ten cały obrzęk tutaj, co miałam i taki, wiecie, takie napuchnięcie, to już mi w miarę minęło. Wiadomo, jeszcze nie jest dobrze tak naprawdę, bo jest dopiero jakby kilka godzin po zabiegu, więc to dopiero będzie się goić przez kilka dni, tygodni. No, także każdego dnia będzie lepiej. Oczywiście zostałam poinformowana o tym, że jutro będzie trochę gorzej, jak wstanę. Ta opuchlizna będzie naprawdę duża, ale zastosowałam, będę, będę musiała zastosować tabletki na alergię. Jeśli chodzi o smarowanie ust, to, to dostałam do kupienia bez recepty, maść arnikową. Jest to maść ogólnie jakieś takie ukąszenia i właśnie to mam smarować jak na razie usta tym, więc dlatego są takie świecące. Wcześniej miałam takiego tutaj wąsa jakby i mega go czułam. <laughs> Takiego, wiecie, takiego tutaj taki wąs był dziwny, taki no zrobiony z tych ust. Um, ale już jest dobrze. Już uważam, że naprawdę są w miarę spoko stanie, chociaż czuję, że są takie twarde, że są takie w miejscach, takie, takie kulki się porobiły. Um, na szczęście żadnego siniaka nie ma, więc czekamy tylko na to, żeby e, po prostu te usta się ładnie wygoiły. A więc zmierzając do tego, co miałam Wam powiedzieć, mówiłam, zaczęłam w samochodzie, o tym, że już miałam jakiś czas temu mieć zrobiony właśnie zabieg e, e, powiększania ust, ale się nie udało niestety, ponieważ e, okazało się, że mm, no już w sumie miałam wszystko, wszystko gotowe, całe te, wiecie, zaświadczenia lekarskie, e, w sensie no, o stanie zdrowia i tak dalej, e, jakby umowę podpisaną, ała kocie. E, ale no niestety uda- okazało się, że miałam właśnie w wardze dolnej i górnej miałam takie malutkie mm, grudki, które poszłam do dermatologa, okazało się, że nic, nic takiego nie jest, ale pani po prostu bała się zrobić usta, że coś się stanie. Zbadałam to i wszystko było ok. Miałam, miałam przepisane bike, Bikadent do właśnie do, na te wargi. Zeszło to po jakimś czasie, nie jeszcze super bardzo, ale właśnie rozmawiałam z panią dermatolog, więc powiedziała, że to w ogóle nie świadczy o tym, że coś było jakieś coś niebezpiecznego i to wszystko jest ok. Jeżeli chodzi o usta, to mogę sobie zrobić jak najbardziej, bo moje usta naprawdę potrzebowały takiego właśnie um, takiego dowilżenia, bo naprawdę one są czasem tak tragicznie wysuszone, takiego, no, takiego wióra po prostu, jak jeszcze jak jesień i zima przychodzi, to już w ogóle masakra. E, więc one będą teraz pełniejsze, e, będzie kontur wys-, wys-, wyznaczony bardziej. E, jeśli chodzi o malowanie, to dopiero mogę sobie pomalować usta za kilka tygodni. E, jak one się już tak, wiecie, dokładnie wygoją. Mam nadzieję, że będą takie, wiecie, że będą troszeczkę mniejsze i będą bardziej uwydatnione, że będzie bardziej widać. O, będą bardziej widoczne. A jak pomaluję w ogóle usta, to będzie super. Więc ym, dzisiaj taki update. Jutro zobaczymy się z samego rana i zobaczymy, jak ten obrzęk y, będzie, czy w ogóle będzie. Także taka prezentacja krótka ust, jak wyglądają.
E, Jest już po południu, e, jesteśmy właśnie po pizzy i powiem Wam, że myślałam, że będą jakieś problemy z, z jedzeniem tej pizzy, ale bo spoko. E, Nalałam sobie w ogóle do kubeczka, wzięłam sobie kubeczek e, i nalałam sobie do kubeczka e, piciu. I tak właśnie mm, wyglądają moje usta. Są jeszcze taki delikatnie jest tutaj mm, siniaczek, ale on zejdzie. E, już nie powinno się właśnie podobno robić więcej siniaczków. E, także e, jeszcze są delikatnie napuchnięte, ale nie tak <laughs> bardzo jak były faktycznie rano. E, no, także e, coraz bardziej będą się zmniejszać i będą się tak bardziej formować, bo są teraz takie do dotyku delikatnie twarde. E, także one podobno właśnie troszeczkę zmiękką, zmiękczą się, zmiękczą się, e, więc e, daję Wam update jak na razie taki e, i czekamy na jutro rano. Zobaczymy, bo jutro jedziemy na grzyby, więc zobaczymy, jak tam z ustami. Robimy mały update ust. Jest to trzeci dzień od zrobienia ust i uważam, że wyglądają pięknie. Aczkolwiek jeszcze wiem, że mam w strzykawce odłożone zero przecinek jeden mililitra i tak się zastanawiam, czy no, czy przyda mi się, nie mam pojęcia, więc jak coś, to będę Was informować za jakiś czas w kolejnym vlogu. Ok, a więc przyszedł czas na takie podsumowanie e, ust. Czyli czy warto robić te usta, czy może jednak nie warto zrobić ust, e, ust, więc e, po pierwsze, może przypomnijmy sobie, co było wcześniej, czyli na początku, czyli tak. Pierwsze ogólnie jakby zalecenia, które miałam przed zabiegiem. Pierwsze zalecenie, jakie miałam przed zabiegiem, czyli to jest trzy dni e, wcześniej, czyli trzy dni przed e, ustami, e, zrobieniem ust. Musiałam zrobić e, jakby taką małą kurację Heavy Runem. Akurat właśnie stwierdziłam, że dobra, że Heavy Run jest polecany i właśnie, że on bardzo fajnie działa właśnie na tą opryszczkę, żeby się opryszczka nie zdarzyła przed y, zrobieniem ust i w trakcie, ani po. Y, w, y, żadnego spożywania oczywiście alkoholu, ym, chyba też nie, nie można było się opalać. Y, i chyba takie właśnie główniejsze tego, z tego co pamiętam, to były ym, ym, rzeczy, których nie wolno było robić. Przez ym, powiedzmy pół dnia, większość pół dnia, moje usta wyglądały tak, jak właśnie teraz mi się wyświetla zdjęcie na ekranie, wyglądałam po prostu jak siostra Godlewska, obojętnie która, <laughs> naprawdę strasznie. Czułam się po prostu, Jezus, co ja zrobiłam, serio, normalnie po prostu wyszłam z tego y, salonu i byłam w takim szoku. Po prostu jak pani pokazała, y, y, pokazała mi lusterko i żebym się <laughs> przejrzała, to matko boska, naprawdę ja wyglądałam tragicznie. I, i po prostu pierwsze co pomyślałam, Matko Boska wygląda jak Godlewska, naprawdę. Moje usta były <laughs> takim jednym wielkim glonojadem. E, jeśli chodzi o reakcję Sławka, widzieliście ją właśnie wcześniej, więc zapytajmy jeszcze Sławka, <laughs> jak mi się podobają teraz usta, które są już naprawdę wygojone. Także one są już około dwa tygodnie po zabiegu. Wyglądają według mnie mega fajnie. Jak Ci się podobają moje usta teraz?
No ładne, już są ładne.
No. Pamiętasz, pamiętasz jakby, jak wyglądała Godlewska?
Ale wcześniej były ogromne. Tak.
No, dobra, weź tego kota z tych nagrań. Dobrze, a więc zaczynając ym, od kur-, jakby, mm, nie kuracji, tylko jakby leczenia tych ust. E, musiałam sobie e, smarować ciągle, em, żeby te usta były nawilżone. Teraz właśnie mam taki bardzo delikatnie posmarowane. Wiadomo, przed zabiegiem e, trzeba bardzo, bardzo nawilżać usta, dbać o nawilżenie ich, o dużo picia, e, żeby właśnie nawilżać się od zewnątrz, e, od wewnątrz. E, I pamiętać o tym, że właśnie one były takie, wiecie, mm, niewysuszone, żeby nie było jakichś takich strupków, e, żeby nie gryźć ust, to po pierwsze to już w ogóle taka moja zmora, bo ja zawsze gryzę usta, to się stresuję i w ogóle. E, więc ograniczenie stresu to było e, i e, dużo nawilżania. E, po zabiegu musiałam właśnie bardzo pamiętać o tym, żeby kupić sobie właśnie e, i smarować e, maść arnikową i to jest właśnie z jakiegoś tam kwiatuszka. Dziwnie pachnie, jest taki bardzo klejący te, ta maść yy, i mm, co mogę jeszcze o tym powiedzieć? Ym, dziwnie pachnie, według mnie trochę, ale dobra. Powiedzmy o tym samym zabiegu. Sam zabieg trwał około pół godziny. Em, e, pani podała mi znieczulenie, właśnie takie, wiecie, takiej maści, e, o której chyba już właśnie Wam mówiłam. Em, jeśli chodzi o sam zabieg, to myślałam naprawdę, że byłam nastawiona, że to nie będzie jakoś super boleć, żeby jakiś tam delikatny dyskomfort odczuwać w ustach, żeby jakoś, no po prostu, żeby czuć tą igłę, która tam tak powiedzmy delikatnie e, sobie em, jest w tych ustach, ale e, troszeczkę jednak em, zmieniło się moje postrzeganie tego, ponieważ e, pierwsze wkłucie to było naprawdę okropne. Mimo, że ja, mi, mi po prostu mrowiły usta, bo nie czułam tego znieczulenia, naprawdę było bardzo ciężko i jakoś tak, nie wiem, nie mogłam się w ogóle skupić, bo pamiętacie, że macie, robicie, robicie ten zabieg na otwartych ustach, oddychacie jeszcze i jeszcze, wiecie, skupiacie się na tym strasznym bólu. Ja <laughs> zapomniałam w pewnym momencie oddychać. Robiłam tak. <laughs> Coś takiego to wyglądało. Normalnie mi jeszcze pociekła łza z tego oka, ale to nikt nie zobaczył na szczęście, bo takie trochę byłoby dziwnie. Dobra, a więc sam zabieg strasznie bolał. Ja po prostu ściskałam takie piłeczki, pani mi dała do ściskania i po prostu ściskałam je z całego, z całego, z całych sił, bo tak mnie to po prostu bolało. I ja już tak, matko, czy już skończyliśmy? E, Więc kiedy przeszliśmy do Do dolnej wargi było dosyć dużo, dużo bardziej komfortowe do mnie, ponieważ była bardziej jakaś taka, wiecie, mm, nie wiem od czego to zależy, ale była taka bardziej leksza na mnie, że jakoś tak to mniej przeżyłam, żeby to mniej bolało i było całkiem spoko, ale naprawdę ta górna warga była katastroficzna i pomyślałam sobie w pewnym momencie, już chyba nigdy nie powiększę ust, ale jednak stwierdzam, że na pewno to zrobię jeszcze. Następnego dnia byłam trochę zaskoczona, bo jeszcze troszeczkę się bardziej wypełniły. Oczywiście podobał mi się ten efekt, ale jak moja mama zobaczyła moje, yy, moje usta, to tak, o Jezus. Jak moja mama w końcu zajarzyła, że mam usta zrobione, <laughs> o matko. Pozdrawiam cię, mamo, jeżeli oglądasz. Yy, więc yy, mi się ten efekt bardzo podobał. Myślałam, że taki zostanie, ale niestety nie został. Miałam taką, wiecie, bardziej troszeczkę tą jakby wargę yy, podniesioną. Gdzieś dotąd. I naprawdę mi się ten efekt był spoko, ale ten efekt teraz mam teraz, mi się chyba najbardziej podoba. I uważam, że to jest naprawdę świetna inwestycja w siebie na pół roku, na kilka miesięcy, czy tam rok. I uważam, że naprawdę na pewno yy, warto, bo naprawdę na każdych ustach, nawet takich malutkich, naprawdę można sobie dać półtora mililitra i czy tam dwa i naprawdę to będzie świetnie wyglądać. Jeżeli masz wąskie usta i kompleks ust, naprawdę bardzo polecam. Więc to na pewno nie był mój pierwszy i ostatni zabieg ust, więc na pewno za jakiś rok powtórzę właśnie ten jeden mililitr, tylko one będą właśnie wiadomo bardziej, na, bardziej napięte. Będzie to troszeczkę inaczej wyglądać niż teraz wygląda, bo właśnie podobno takie usta, które nie były jeszcze zrobione, totalnie różnią się od tych drugich, czy tam trzecich i czwartych, nie? Więc to też będzie, mi się wydaje, że spoko efekt. Będą bardziej takie... Mm, wydaje mi się, że będą takie bardziej, wiecie, napięte, też nawilżone i wiecie, takie mm, troszkę może większe? No, będą, będą większe. No. Ale ogólnie problem miałam z ustami tym, że, nie, nie, że ja ogólnie nie mam tak jakby mm, podkreślonego tego łuku Kupidyna. Tu jeszcze mam taką leciutką, malutką kropkę, która mi się jeszcze goi. E, no i dalej mm, jakiegoś super efektu nie widzę z tym łukiem Kupidyna, bo ogólnie właśnie jakoś bardziej mi zależało, żeby był bardziej taki, wiecie, pełniejsze, nawilżone i żeby ten łuk Kupidyna był bardziej podkreślony. I tym właśnie akcentem kończymy właśnie dzisiejszy filmik. I pamiętajcie o subskrypcji, jak właśnie podobał się Wam ten film, to zapraszam Was do y, dania łapki w górę oraz subskrypcji, bo właśnie zauważyłam, że coraz więcej Was tu jest, więc bardzo, bardzo dziękuję, bardzo jest mi miło. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!